Siemano, jestem dzisiaj z gościem specjalnym i jest nim...
Yo, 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 tutaj 404 franki.
Normalnie, także zapraszam od razu do Frankiego na kanał, strzelcie mu subskrypcję z dzwonkiem. No i Franki, powiedz, ile widzowie mieliby wbić łapek w górę, żebyś był w następnym odcinku.
250 łapek w górę, może.
Normalnie 250 łapek w górę Franki będzie w następnym odcinku. Ogólnie wybrałem dzisiaj skin Sinbada, także piszcie wasze niki w komentarzach, a my już bez zbędnego przedłużania lecimy na arenę. Tak więc normalnie nasza ręka wystartowała. Ogólnie jak chcesz, to możesz mi dać złoto. Ja obuduję łóżko, bo 4 złota to są deseczki i od razu obuduję nam wyro. Chcesz, to mogę dać ci żelazo, kupisz wełnę, pójdziesz pod jaksy.
Tak. Już mam.
Dobra, to... No dobra, no to leć tam sobie pod jaksiki. Normalnie, kurde. Napiszcie w komentarzu, czy się cieszycie, że Frankiego normalnie zaprosiłem do odcinka. Ogólnie w sumie to dzięki też widzom, bo jak rajdowałem Frankiego, to później poprosiłem widzów, żeby pisali, że chcę z nim nagrać. No i Franki się zgodził, także gitara. W ogóle ty, ja napisałem, bo ja na początku napisałem chyba do jakiejś twojej podróby, gościu, na Facebooku, wiesz?
Mhm.
I dlatego tak było, że nie odpisywało, że w ogóle wiadomości nie dochodziły, nie? Więc spoko. Tam są biali, tam jest Jantek. Dobra, to tam jest mój widz, znając życie, wie, że nagrywam, więc powinien <laughs> nam dać rozwalić wyrko. Zebrałeś diaksy, czy...
Aha. Mam diaksa jednego.
Dobra, to ja już mam drugiego i generatory nam ulepszę. To możesz wyrzucić już tego jednego diaksika.
Nie wyrzuca się diaksów.
Dawaj tutaj mi. <laughs>
Masz.
Dobra, leć do niego. Ja biorę TNT, zaraz mu robimy wjazd na chatę. Normalnie Franki i Assassinek robią wjazd na chatę. Ta.
Ale to.
No, no, no.
Ja myślę, że akcja pod tytułem... A czemu on jest żelazny? Wytyfy.
On nie jest żelazny, on ma białą zbroję skórzaną, wiesz? Tylko może tak ci się wydaje, że jest żelazny. <laughs> Czekaj. On ma tak, on ma tylko hełm i budki żelazne.
O, to jest Polak, tak?
Uważaj, bo właśnie VIPy plus ty mają double jumpa, co nie?
Dobra, ale 1 za 1 było.
Dobra, to git. Ja już tutaj zbieram złoto, jeszcze tylko...
A double jump... Dobra, już rozumiem, o co chodzi.
No, wiesz, o co chodzi. No to gitara. Dobrze, że cię wprowadziłem w świat Cube Game'owy. Dobra, biorę TNT. Ja już sobie na niego pójdę. Chcesz, to trzymaj. I mu rozwalę łóżko.
Ale czekaj, ja sam pójdę do niego z miłą chęcią.
Dobra. To ci go zostawić, tak? Albo będę cię asekurował, ja tylko mu łóżko.
Tak.
Znaczy będę chciał TNT wybuchnąć. To ty możesz go zabijać?
A po co? A po co?
A po co? Ja normalnie ci mówię.
Czekaj, wariacie, spokojnie, tu do tego.
No tak, w sumie racja, więcej reklam w <laughs> odcinek wejdzie. Dobra, leć go bij.
Oj, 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 dobra, stawiam TNT i on już w sumie ginie. Bo jak już TNT wybuchnie, ja już zniszczę łóżko. A nie, on jednak zginął jeszcze przed tym. Więc dawaj go, dawaj go tutaj. Szybko, kleping szybki.
Bij go, bij go, bij go. Chcę zobaczyć, jak bijesz.
<laughs> Normalnie, ja kozak. Od ciebie się uczę.
O nie!
<laughs>
To jest złe, to jest złe. Tak.
Tak, dokładnie. Ogólnie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać Franki, a ja wam poprzepinam serducha normalnie. Zobaczymy, ile osób dotrwało do tego momentu, czy jeszcze oglądają. Chociaż znając życie pewnie tak, bo niekiedy na przykład ludzie potrafią mi napisać to, co powiedziałem na końcu odcinka, więc w sumie spoczko. Fajnie, że oglądacie do końca, znaczy prawie do końca, a ja już idę po emeraldy, jak coś.
Aha.
Dobra.
Bardzo rozbudowaną macie wyspy te.
Aha, no w sensie, no wiem, o co ci chodzi. To w sumie dobrze.
Na Hypixelu wtedy jest tak, że...
No, no, no.
No tak mniej rozbudowane.
Kumam, o co chodzi. To nie wiem, mi się tak podoba moim zdaniem.
Więcej szczegółów jest, o tak o. Dobra, double jump jest.
Dobra. Okej, pyk, pyk.
Myślałem, że nie dolecę, ty.
Normalnie. Byś doleciał.
Mam
Ile masz emeraldów? O, czekaj, ty, wrąbał się tu ziomeczek.
3.
Pa, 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 skubańca, lecimy. Ja od razu już na niego dojazd mu robię, bo kurde, ziomeczek tutaj zebrał emeralda, a tak nie będzie zbieranych emeraldów. Czekaj, czekaj.
No, widzę, że...
Ło, półtora serca.
Poleciałem z 9...
To wyrzuć, wyrzuć je szybko, bo on będzie je miał. Tak.
Nie, nie będziesz miał, jeżeli ja...
On je będzie...
Ale ty padłeś z nim?
Nie, ale on będzie miał te emeraldy, które mu dałeś. Znaczy, które ten, bo jeżeli on cię zabije... Czekaj, bo ja sobie to w ogóle czekam, bo ziomeczek...
Mhm.
Stoję przy generatorze przy ziomeczku, bo on jest AFK. Chcę im zniszczyć łóżko. Bo jeżeli ktoś cię zabije z emeraldami w ekwipunku albo z diaksami, no to najlepiej, żebyś to jeżeli spadasz, nie? To najlepiej wyrzucić to w przepaść, bo tej osobie zostanie nadane te 9 emeraldów. Znaczy dane do ekwipunku, o. Chociaż nie, w sumie, bo jak on zginął raczej tak równo z tobą.
Ale on równo z tym ze mną poleciał.
A, to dobrze. To git. Dobra, czekaj.
To po... A.
Dobra, super. Stawiam TNT.
A double jumpy jak działają po ilu sekundach?
No od razu. Możesz mieć jakieś lekkie ścinki, wiesz, coś bardziej z netem, bo ogólnie mi double jumpy działają zawsze, więc no.
Ale
Ale w sensie co?
w sensie sekund. Ile sekund regeneracja?
A, regenka, no to tak, w sumie powiem ci szczerze, że jest różnie, znaczy różnie. Jeden się chyba jakoś po 10 sekundach, 15
Mhm.
odregenerowywuje, że tak powiem, a drugi chyba już jakoś od minuty, czy coś takiego, czy tam od pół minuty. Co jest? O dobra, on zginął, więc już pozdro. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dostałem od niego trzy diaksa, ale i tak z nimi zginąłem. Zostali nam tak naprawdę tylko Żółci i czerwoni, więc możemy się podzielić, jak chcesz. Dzielimy się fragami?
Ja ci powiem tak,
No.
że spoczko, ale
No.
czekaj chwilę to. Albo w sumie, co ja będę czekał?
No właśnie, leć od razu tam, zabijaj. Na kogo lecisz? Czerwoni czy żółci?
Nie wiem, na byle jaki.
Dobra, ja nam protection na zbroję ulepszę, wiesz? Będzie lepiej.
Dobra.
Kurde, jak ta arena szybka będzie, króciutki odcinek, no ale trudno. No, dobra, pyk. O właśnie, ogólnie też jest takie coś na Bedwarsach tutaj, jak patyk z knokiem, można go dostać za 20 złota. I to jest knockback 2 i bardzo ładnie.
Dobra, 10 emeraldów mam.
Ło, tu gościu, normalnie kupuj sobie zbrojkę deksową. Klatę, buty i spodnie. I ogólnie nie musisz na przykład wracać do nas do bazy, nie? Jeżeli masz te emeraldy, tylko możesz sobie do byle kogo iść. W sensie to byle jakiej bazy.
No ja wiem, ale ja chciałem obsa kupić, ale
Dobra. A bez sensu już w sumie, wiesz, bo już arenkę kończymy, więc spoko. Ja idę już na czerwonych. O, dobra, czerwoni są żelaźni, ale myślę, że dam sobie z nimi radę. Na spokojnie. Mam patyczek z knokiem. Ten patyk działa takie cuda, zdziałał nieraz już takie cuda. Gościu ci mówię. No ta, pa. No ta, jak ona już poleciała. Bardzo ładnie. Tutaj.
już ona poleciała.
Ta.
<laughs>
Dobra, stawiam TNT. Jem refa, normalnie.
Oj, ty mi strefę, ty agresywny ten.
<laughs>
Ty. Ja cały diamentowy, a on się rzuca.
Łe, gościu!
Łeb.
Dobra, jeden już poleciał. Oj, tej Julki chyba nie sklepie. Kurde! Czekaj. Patrz, myślałem, że zginąłem razem z nią. Dobra, tylko ona została.
To ja idę, może zobaczę najpierw.
To leć ją zabić normalnie. Ja w razie czego pomogę.
Ale ja nie biję kobiet.
<laughs> No i słusznie, słusznie.
Ale klepnięcie to nie... Dobra, nieważne.
<laughs> Nie. O nie, najgorzej.
<laughs>
<laughs>
Sorry.
Na chillku.
Najpierw o patykach gadasz,
No, no, no.
a potem masz dobra. Nie.
O nie. Dobra. Dawaj razem.
To wszystko wina Asasinka, tak, tak.
Dokładnie. Wszystko moja wina. Dobra, ona jest u siebie, więc ja już sobie ją będę wykańczał. Dobra.
Coś bym powiedział, ale...
Dobra. Na serduszku, normalnie. Dobra, także mordeczki, widzimy się już na pożegnaniu. Tak więc mordeczki, wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę. Zapraszam także do zostawienia subskrypcji z dzwonkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam was do Frankiego. No i to byłoby na tyle. Elo.
Elo.